Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku Smakowitych Dań. Zapraszam dzisiaj na przepyszne gołąbki w młodej kapuście z mielonym mięsem i ryżem. Takie gołąbki mogą być doskonałym urozmaiceniem codziennych obiadów, dlatego serdecznie zapraszam do wypróbowania tego prostego przepisu. Opłukaną kapustę obgotowujemy w dużym garnku we wrzącej wodzie kilka minut, tak aby zmiękła, po czym wyjmujemy z garnka i studzimy. Ryż gotujemy kilka minut krócej niż w przepisie na opakowaniu. Następnie z kapusty oddzielamy liście, z tych największych i najładniejszych ścinamy zgrubiałe części nerwa. Cebulę drobno siekamy. Na rozgrzanym maśle rumienimy cebulę, od czasu do czasu mieszamy. Do garnka przekładamy ugotowany ryż, dodajemy zeszkloną cebulkę oraz mielone mięso. Następnie na tarce o dużych oczkach ścieramy obraną marchewkę. Dodajemy jajko oraz domową przyprawę typu wegeta. Można oczywiście użyć swojej ulubionej przyprawy. Całość doprawiamy pieprzem. Masę wyrabiamy dłonią, tak aby wszystkie składniki dobrze się połączyły. Porcję farszu nakładamy na liście kapusty i formujemy gołąbki. Duży garnek wykładamy uszkodzonymi pozostałymi liśćmi kapusty i układamy w nim gołąbki ściśle jeden obok drugiego. Całość zalewamy bulionem, tak aby wszystkie gołąbki były zanurzone w płynie, a w razie potrzeby dolewamy wody. Gotujemy pod przykryciem około czterdziestu minut. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na bloga smakowite dania kropka blogspot kropka com.